Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po formie, zapraszam Was na kolejny odcinek serii Pokaż mi książkę, która. Jak większość z Was wie, był to dosyć popularny motyw na film kilka lat temu, natomiast ja jeszcze nie nagrywałam tego filmu z 10 regałami, bo jak widzicie jest ich 10. Za sobą mam 5, tam są 3 i tutaj mam 2. Także myślę, że nie ma co przedłużać, bo prawdopodobnie i tak to będzie długi film i tak się zmacham, bo mamy 34 stopnie na zewnątrz. Więc ja czekałam do jak najpóźniejszej pory, żeby się zabrać za nagrywanie. I pierwsze pytanie to pokaż mi książkę, która jest klasykiem, który masz w planach. I jest taki klasyk, który od jakiegoś czasu już chciałam przeczytać. I jest to prezent, który dostałam od jednej z widzek, dlatego że książka niestety już jest raczej niedostępna, trudno ją zdobyć tak, żeby mieć ją w wersji papierowej. I jest to Wilkie Collins i Kobieta w bieli. Jak wszyscy prawdopodobnie wiedzą, te obrazy, które znajdują się na okładkach książek tego autora, to... Autora? <laughs> Mam nadzieję, że Wilkie Collins to jest mężczyzna. To są obrazy. I faktycznie ja ten obraz widziałam w muzeum w Luwrze, jeżeli się nie mylę. No a Kobieta w bieli jest jednym z takich pierwszych thrillerów, pierwszych takich książek, które mają coś w sobie z grozy, trochę to są takie, to jest trochę taki prekursor powieści Daphne du Maurier, Rebeki i tak dalej, i tak dalej, więc zapowiada się bardzo ciekawie. No i właśnie tak jak mówię, mam ją w bliskich planach, już kilkakrotnie się za nią tak naprawdę zabierałam, ale nigdy jakoś na tyle mocno, żebym już ją faktycznie zaczęła. Tutaj tak naprawdę mam w ogóle taką półeczkę z klasykami, które mam w planach. Mam też wszystkie książki Remarque'a, który no, można już powiedzieć, że jest powieściopisarzem klasycznym, bo jednak jego książki mocno się wpisały w kanon zeszłego wieku, więc tutaj oczywiście również każda z jego książek idealnie się wpasowuje. Pokaż mi książkę, która ma najbrzydszą okładkę w Twojej kolekcji. Najbrzydsza okładka. Na pewno mam jakąś taką, która jest strasznie brzydka. Na pewno nie jestem fanką tych okładek. Potem prawdopodobnie będę szukała telefonu. Ja zawsze telefon wkładam w takie dziwne miejsca. Nie do końca mi się podobają te okładki. Nie wiem, co autor miał na myśli. Nie, no jakoś tak nie za bardzo są ładne. Ale na pewno jest coś, co mi się tak bardzo, bardzo nie podobało, o czym mówiłam, że jest strasznie brzydkie. O, wiem. <laughs> Wiem, co jest chyba taką najbrzydszą, najbrzydszą książką, którą mam. To jest Tess d'Urberville I to jest ta okładka, która jest absolutnie obrzydliwa i ona faktycznie jest strasznie brzydka, bardzo jej nie lubię. Bardzo nie lubię tej okładki, także to jest na pewno jedna z brzydszych, jakie posiadam. Natomiast ja mam kilka na pewno takich, które nie są urodziwe. Taka, która może nie jest brzydka, a moim zdaniem może zniechęcać do sięgnięcia po książkę, bo w ogóle nie pokazuje tego, o czym ona jest. Trochę daje takie poczucie, że to jest głupiutka historia, a nie, że ma coś więcej do wniesienia. I to jest Do zobaczenia w innym życiu. Ona jest taka trochę nijaka, bym powiedziała nawet, a ma naprawdę świetną historię wewnątrz. Kolejne brzydkie książki to są w ogóle wszystkie te książki Alex Kawy. One są naprawdę bardzo nieładne, więc to jest takie no, niezbyt urodziwe. Na pewno nie do końca podoba mi się okładka Cyrku Nocy. O. Jest trochę dziwna. W sensie z jednej strony niby jest ładna, z drugiej strony mam wrażenie, że jednak nie jest ładna. Trudno mi powiedzieć, czy jest ładna, czy jednak nie. Ta książka, której okładki też nie lubię, chociaż ona wcale nie jest jakaś bardzo brzydka, to są Kwiaty dla Algernona. Uważam, że nie jest ładna ta okładka, nie bardzo mi się podoba i prawdopodobnie gdybym nie wiedziała, o czym jest książka i że faktycznie jest taka bardzo, bardzo ładna, to bym jej nie przeczytała. Ale to są raczej już takie, wiecie, moje wymysły, a niekoniecznie książki, które serio są brzydkie. Z takich brzydkich to może jeszcze to. William Makepeace. Te... O, tu. One też nie są zbyt ładne. Pokaż mi książkę, którą czytałaś największą ilość razy. To akurat tej książki nie ma tutaj. Chodzi o Harry'ego Pottera. Harry Potter jest w innym pokoju. Chociaż mam tutaj, ale to nie są akurat te egzemplarze, które ja czytałam. Tu jest Harry Potter. I to faktycznie jest książka, którą czytałam najwięcej razy. Natomiast nie będę szła do sypialni, bo tam jest strasznie ciepło. Także tam na pewno Harry Potter jest taką książką. No i drugą taką książką jest Ania z Zielonego Wzgórza. Tylko też nie mam jednego wydania, które czytałam największą ilość razy. Tylko każde naprawdę, tak naprawdę przy każdym rereadzie <laughs> czytałam inne wydanie. Także nie mam takiego, wiecie, jednego, które by było bardzo mocno wyczytane. Pokaż mi książkę, która jest najstarsza w Twojej kolekcji. I wydaje mi się, że takie najstarsze to są Dziady, które nie wiem szczerze mówiąc, gdzie są. One powinny gdzieś być na tych regałach, ale ja ostatnio przekładałam książki i ich nie znalazłam, więc szczerze mówiąc nie mam pojęcia. Natomiast najstarsza książka to jest Ania z Zielonego Wzgórza z roku 38 i mam ją tutaj. Już Wam pokazuję w środku. I tutaj macie Ania z Zielonego Wzgórza, profesor Walenty Kompanowski. Nie 38, pomyliłam się, tylko 1925. Także Ania Staroć, jeszcze podpisana jako Anna Montgomery, jako autorka. I słuchajcie, ostatnio w niedzielę, jak się nie pojawił film, to pojechałam z rodzicami do Pszczyny na targ staroci, dlatego że w Pszczynie mieszkają moi dziadkowie, no i pojechaliśmy tak do dziadków też. I tam pierwsza książka w oprawie introligatorskiej, którą dotknęłam, to była Ania z Zielonego Wzgórza z roku 47, czyli z roku, w którym urodził się jeden z moich dziadków.
I ona już ma oczywiście prawidłowego autora, <laughs> bo ma Lucy Maud Montgomery, a nie Anne Montgomery, tak jak to miały pierwsze 4 wydania. Pokaż mi książkę, która ma najładniejszą okładkę. No i takich ładnych książek, słuchajcie, to ja mam bardzo, bardzo dużo, bo na przykład bardzo mi się podoba nowa okładka Szklanego Klosza Sylwii Plath, tylko że ja do niej nie dosięgnę. Bardzo mi się podobają nowe dwie Anie, które dostałam. Ania wydanie włoskie i Ania wydanie hiszpańskie. Tutaj jest ten szklany klosz, o którym mówiłam. Tutaj Ania w języku angielskim, która też jest bardzo ładna. Ale ogólnie jestem ogromną fanką tych okładek. Tutaj akurat Wichrowe Wzgórza, ale mam też zamówioną Jane Eyre. Natomiast z takich zwyczajnych... No to nie, to chwila, to jeszcze nie. <laughs> Jeszcze Wam pokażę z takich ładnych wydań. To oczywiście jest całe wydanie francuskie Ani Zielonego Wzgórza. No po prostu te okładki to są najpiękniejsze na świecie. A ten, czyli szósty tom, dostałam od jednej z widzek, która właśnie mieszka we Francji. Także no, to jest jedno z przepięknych, najbardziej ładnych takich wydań i bardzo lubię też te wydania. To są wydania Children i tu akurat Tessa, którą dostałam od Izy. Tutaj to dostałam od Kornelii Wicki, to dostałam od Alex, a to od Izuni. Ale jeżeli chodzi o takie <laughs> bardziej standardowe okładki, to strasznie mi się podobają wydania z zysku te. Na przykład Posiadłość East Lynne jest przepiękna i ona ma bardzo ładny też grzbiet. No wyglądają przewspaniale na regałach. Bardzo mi się też podobają na pewno wydania Elif Shafak, bo one są takie przemyślane, te okładki, widać, że ktoś się przyłożył do ich stworzenia, także one są przepiękne. No nikogo nie zdziwię, jak powiem, że seria butikowa Albatrosa też ma przepiękne okładki, Zatoka Francuza jest bardzo ładna, mimo że za samą książką jakoś już bardzo nie przepadam. Ja też bardzo lubię wydania książek z tajfunów, czyli na przykład Wędrówka. Też ma fajną okładkę. One są takie bardzo specyficzne, że od razu jak zobaczycie fragment, to wiecie, że to jest książka z tajfunów. Wypadła zakładka z tajfunów. No i bardzo ładne wydania, jeżeli chodzi już o fantastykę, to oczywiście Dzień Nastania Nocy. W tych twardych oprawach bardzo mi się podobają te książki. Są przepiękne, bardzo ładne są też Harry Potter w edycji Minalima? Minalina? Mina coś tam. <laughs> I one są takie pop-up, czyli tam można je otworzyć sobie od środka. Będę miała bardzo ładne wydanie Adilaru, ale to już widocznie w innym filmie Wam pokażę. Pokaż mi książkę, która Ci się nie podobała za bardzo, ale trzymasz ją, bo tak. Raczej nie trzymam jej, bo tak, tylko ze względu na to, że dostałam ją od koleżanki i mam tam po prostu dedykację, ale prawdopodobnie gdybym jej nie dostała od koleżanki, to bym jej nie trzymała.
I to jest drugi tom Pana Lodowego Ogrodu Grzędowicza. Bardzo mi się podobają te nowsze wydania, natomiast to też jest bardzo ładne, tylko że o ile pierwszy tom był super, tak już kolejne nie do końca mi się podobały. No i to jest mój ogromny ból, bo miałam nadzieję, że to będzie miłość, a zakończyło się na trzecim tomie. Pokaż mi najdziwniejszą książkę, którą posiadasz. Pierwsza książka taka dziwna, która mi przyszła na myśl, to jest Piercing właśnie z wydawnictwa Tajfuny. To jest strasznie dziwna książka. Z takich dziwadeł to też z Tajfunów Gąsienica tam ma kilka takich bardzo dziwnych opowiadań. Chociaż one już są trochę, mam wrażenie, mniej dziwne. Jakkolwiek to nie brzmi w sumie, bo one też są dziwaczne, tylko nieco mniej. Ale to są takie dwa pierwsze dziwadła, które mi przychodzą na myśl. Ogólnie ja nie przepadam za dziwnymi książkami, więc też nic innego mi nie przychodzi na myśl. Pokaż mi książkę, do której miałaś duże oczekiwania, a okazała się klapą. No to może znowuż idę tutaj na tą stronę. W ogóle Wam nie pokazuję tamtych dwóch regałów, ale to dlatego, że tam są tylko nieprzeczytane książki. I to jest to, czyli If We Were Villains. To było moje duże rozczarowanie, miałam nadzieję na ogromną miłość, a niestety tak się nie stało. I jeszcze co do poprzedniego pytania, bo zobaczyłam teraz tę książkę, a o niej zapomniałam. Co do dziwnych książek, to również to, czyli Things Have Gotten Worse Since We Last Spoke and Other Misfortunes. I tutaj tak naprawdę to pierwsze opowiadanie jest takim dziwadłem, jest dosyć mocno dziwne, także jak ktoś lubi, to to. I też widziałam Pokaż mi książkę, której zakończenie bardzo Ci się podobało. I pokażę coś, co w sumie może Was zdziwić, bo chyba jak recenzowałam tę książkę, to nie mówiłam, że nie do końca mi się to zakończenie podoba, ale całokształt tej książki jest tak wspaniały i tak mocno ze mną rezonuje, że zmieniłam opinię i to jest Mroczna materia Blake'a Croucha. Ona również nie ma zbyt ładnej okładki, bardzo jest taka filmowa w sumie bym powiedziała, a książka jest naprawdę wspaniała i warto jest ją przeczytać. Co do tych takich zaskakujących zakończeń, to również Paradyzja ma takie zakończenie, też jest bardzo dobre. No i wiem też, że wiele osób jest zaskoczonych zakończeniem tej książki. O, czyli Planety Małp. Ja zaskoczona nie byłam, bo jakoś tak spodziewałam się, jak to się zakończy, natomiast faktycznie zakończenie jest bardzo dobre. Pokaż mi książkę, która ma najlepszych bohaterów i jest młodzieżówką. No to jeżeli chodzi o taką naprawdę z cudownymi bohaterami, to nikogo nie zdziwi, jak pokażę mojego ulubieńca tegorocznego, czyli Wyznania rzekomo porządnej dziewczyny. Tutaj bohaterowie są wspaniali, absolutnie ich uwielbiam i bardzo Wam samą książkę polecam. Natomiast Ja też bardzo lubiłam bohaterów, Gdy nadarzy się okazja Emmy Lord. Też mi się bardzo podobali, chociaż oczywiście to już trochę inny rodzaj bohatera, bardziej takiego głupiutkiego jednak, ale mieli coś w sobie wspaniałego. Pokaż mi książkę, która ma wiele negatywnych recenzji, z którymi się nie zgadzasz. I tutaj wreszcie przejdę do tego regału zapomnianego. To jest książka, która jest moim patronatem i to dosyć oczywiste, że się nie zgadzam z tymi opiniami, no bo jednak to jest coś, co objęłam swoim logiem i to są Te wiedźmy nie płoną. Dlatego, że mam wrażenie, że dużo osób do tej książki podeszło jak do czegoś, co wam zmieni życie, a to jest taka typowa rozrywka, która po prostu ma być przyjemna, ma was oderwać. Tylko też trzeba do niej trochę podejść z przymrużeniem oka, bo jednak te bohaterki też nie są w 100% mądre, one czasami podejmują głupie decyzje, ale mimo wszystko, jeżeli chodzi o rozrywkę i takie w ogóle taką siłę między nimi, ten taki specyficzny rodzaj przyjaźni, to tutaj naprawdę świetnie mi się wraca do tej książki myślami, także ja się z tymi opiniami nie zgadzam. Pokaż mi książkę, od której nie mogłaś się oderwać i to tak naprawdę można połączyć z kolejnym, czyli pokaż mi książkę, która według Ciebie powinna być zekranizowana. I uwaga, uwaga, to będą Kosiarze. Ale pokażę Wam żniwo, bo łatwiej mi będzie je wyjąć. Czyli trzeci tom Kosiarzy i to faktycznie jest to trylogia, od której się nie mogłam oderwać. Czytałam wszystkie tomy tak naprawdę kosztem snu, bo byłam tak bardzo zaangażowana. Strasznie mi się te książki podobały, też jedna z moich ulubionych tegorocznych. Natomiast to też świetnie by się oglądało na dużym ekranie. Także ja chętnie bym zobaczyła ekranizację. Może niekoniecznie w formie serialu, ale raczej w formie filmu, chociaż zdaję sobie sprawę, że łatwiej by to jednak było przełożyć na serial. Pokaż mi książkę, która ma najgorszy plot twist świata. I to jest seria książek, prawdopodobnie wiecie, o czym mówię, chociaż może nie do końca. I też wiem, że nie wszyscy się ze mną zgadzają w tej kwestii, ale ja bardzo nie lubię tego rozwiązania. I to jest niestety seria niefortunnych zdarzeń. I mówię tutaj rzeczywiście o Koniec końców, czyli tomie 13, bo tu jednak to pojawia się to, co mi się tam nie podoba, także z bólem serca, ale dokładnie chodzi mi o serię niefortunnych zdarzeń. To jest jedyna seria, w której tak naprawdę aż tak nienawidzę zakończenia. Zakończenia, plot twistu, rozwiązania wszystkiego. Pokaż mi pierwszą książkę, którą czytałaś w języku angielskim. I to będzie to, <laughs> czyli Endure, Carrie Jones. Nie wyjmę jej, bo ona jest, jakby tworzy podstawę, ale to była pierwsza, natomiast ja z niej chyba niewiele zrozumiałam, poza tym to było lata, lata temu, bo chyba byłam jeszcze w gimnazjum. Natomiast taka, którą przeczytałam świadomie, a właściwie przesłuchałam, to Heretics Anonymous i to była moja w ogóle pierwsza przesłuchana książka, też świadomie jako audiobook, także zaliczyłam dwie pierwsze razy z tą książką i do dzisiaj bardzo Wam ją polecam, mi się strasznie podobała, dobrze mi się ją czytało, także tak to wygląda. Pokaż mi książkę, która opisuje Twój najlepszy dzień tego roku. To nie będzie wcale takie trudne. Uwaga, uwaga. Niewidzialne życie Addie LaRue i oczywiście, z oczywistych względów, bo udało mi się poprowadzić spotkanie z moją ukochaną osobą autorską, czyli właśnie z Wiktorią Schwab. Mam też autografy w kilku książkach, także to był z pewnością najlepszy dzień tego roku. Najbardziej wyczekiwany i na pewno przez wiele, wiele lat inne rzeczy nie pobiją tego dnia. Natomiast jeszcze z takich innych dobrych rzeczy, dobrych dni, to mam jeszcze może dwie rzeczy, które chętnie Wam pokażę. Na pierwszą muszę wejść na kanapę. Haha, <laughs> moja praca magisterska, żeby nie było. I proszę bardzo. Proszę bardzo, czyli ocena poziomu ekspresji genów receptorów estrogenowych w tkankach mięśniaków macicy. Także to jest, też był jeden z lepszych dni, czyli obrona, znaczy jeden z trudniejszych, ale jednocześnie takie trochę zwieńczenie tego wszystkiego. I jeszcze Wam chciałam pokazać, aha, to już jest nisko. Jeszcze jedna, czyli baśniobór, który też mam z autografem, także baśniobór, który mam z podpisem zarówno autora, jak i tłumacza, także też bardzo fajnie. Udało mi się go poznać, poznałam również jego żonę. Wspaniali ludzie, mają bardzo dużo dzieci wspólnych, oni mają wspólne dzieci i też z poprzednich, chyba z poprzedniego małżeństwa ma jego żona dzieci i ja byłam pod wrażeniem, ile tam ich jest, ale to jest cudowne. No i ja bardzo lubię książki Brandona Mulla, także to też było super doświadczenie. Bardzo mi się podoba kolejny, czyli tak Ci się spodobała, że żałujesz, że nie jest Twoim patronatem. I to... Na pewno to będą kosiarze, natomiast już ich Wam pokazywałam, także nie będę ich po raz kolejny pokazywała, ale to z pewnością świetnie by tutaj pasowało. Coś innego? Bardzo lubię Cień Wiatru i też na pewno chętnie bym to objęła patronatem, gdyby była taka możliwość, natomiast no nie ma. Na pewno chętnie bym objęła książki Daphne du Maurier, bo ją absolutnie uwielbiam. Elif Shafak, o Jezu, którąś Elif Shafak to w ogóle, och, to by był an honor po prostu. Z takich, które wiem, że jakby mają patronów, bo chyba Elif Shafak ani Daphne du Maurier nie mają, to Spacerujące z książkami, bo tak bardzo mi się ta książka podobała, jest to jedna z ulubionych z zeszłego roku. Przepiękna historia, także to na pewno.
No i coś, co też nie ma patronów, ale to I coś, co też nie ma patronów, ale to Maria Curie. Tutaj też bardzo chętnie bym miała patronat, no ale wiem, że też nie ma patronów. I co? Aha! <laughs> Wiem co jeszcze. Lottie Brooks! Absolutnie uwielbiam te książki, one są wspaniałe. Ja no, serce moje po prostu powieszyłam Lottie, także to kilka z nich. Aha, no i Wierzyliśmy jak nikt, tylko że tutaj chyba też nie ma patronów. No są, ale tacy w sensie książki, jakieś tam portale, a nie twórcy internetowi. No dużo jest niestety takich książek, które... O, wiem co! Wyznania rzekomo niegrzecznej dziewczyny. To też bym chętnie objęła patronatem, ale to też... Chociaż to ma patronów w sumie, patronki ma. Także to też bym chętnie objęła, ale już Wam pokazywałam. A, to jest fajne. Czyli pokaż mi książkę, która Ci się nie podobała, ale trzymasz ją na regale, bo ma ładną okładkę. Na pewno mam... O, Targowisko Próżności, czyli książkę, która mnie mocno rozczarowała. Ale jest, no, przepięknie jest wydana. I mam też taką książkę, którą trzymam. O, Szkarłatna litera. Też ją mam w tym wydaniu. Też mi się nie podobała, ale jest po prostu bardzo ładna. Oj, Szkarłatna litera to już w ogóle była tragedia. O ile Targowisko Próżności to jeszcze może gdybym przeczytała w innym okresie, to by było jako tako. Tak, Szkarłatna litera to jest tragedia. Ale z ciekawostek to mam jeszcze taką, którą trzymam, dlatego że była najdroższą na moich półkach i to jest Miasteczko Middlemarch. W tym wydaniu dowiedziałam się 2 miesiące po zakupie, że będzie wznowienie, także trochę mnie serce bolało. To są najdroższe książki, jakie w ogóle mam na regałach, bo za obie zapłaciłam horrendalne pieniądze, ale trzymam je. Mimo że mi się nie podobały, to były tak drogie, że ich na pewno nie sprzedam. <laughs> I słuchajcie, i myślę, że tym pieniężnym akcentem zakończymy to. Bardzo się zmęczyłam, przez to, że jest tak ciepło na zewnątrz, także mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie mi znać w komentarzach, jaka jest Wasza najładniejsza półka, nie półka, tylko najładniejsza książka na Waszych regałach. Ja sobie bardzo chętnie poczytam te komentarze. Dziękuję Wam bardzo, że oglądaliście. Cześć!